Dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie nasi drodzy. Bardzo proszę, Beata Zatorska.
I Piotr Krenig.
Witamy Was i pozdrawiamy z kolejnego dnia zajęć warsztatu Mistrza Profesjonalnej Rekrutacji. Już niemal taką swego rodzaju tradycją się stało, że gdzie Beata uczestniczy w zajęciach, które mam okazję prowadzić, albo gdzie spotykamy się na jakichś zewnętrznych wydarzeniach, jak to też miało miejsce w Warszawie przy okazji pobytu Roberta Kiyosaki, to zazwyczaj nagrywamy wspólnie live'y, ponieważ łączy nas wspólna pasja, wspólne zainteresowania, którymi są marketing sieciowy, tak? I chcielibyśmy z Wami się dzielić tym, co uważamy, że warte jest podzielenia się, co może Wam pomóc w Waszym biznesie. A wczoraj dotknęliśmy tematu takiego początkowego, mówiącego o tym, dlaczego warto się marketingiem sieciowym zająć, co to w ogóle jest, dlaczego ty, dlaczego teraz. I wierzę po komentarzach przynajmniej i po tym, co do nas dotarło, że to jest temat bardzo nośny, że to jest temat, który jest potrzebny, trzeba go wywoływać i spotkał się z Waszym zainteresowaniem. Dzisiaj będziemy to kontynuować.
Dokładnie, będziemy kontynuować, bo wczoraj rozpoczęliśmy niesamowicie burzliwą dyskusję na ten temat. Dzisiaj kontynuacja będzie w postaci tego magicznego słowa jak. A jutro dla Was specjalna niespodzianka. Powiemy Wam, co należy zrobić, jeśli już przyglądacie się i zastanawiacie się, czy warto po prostu podjąć wyzwanie i podłączyć się na tą falę właśnie marketingu sieciowego, koniecznie z dobrą firmą.
Tak. Bez względu na to oczywiście, jaką firmę wybierzecie, jeżeli jeszcze jej nie wybraliście, jeżeli jest to firma, która oferuje uczciwe produkty, daje uczciwą szansę na zarobienie właściwych dla Was pieniędzy, to jest to na pewno lepsze niż przyglądanie się z boku, jak inni korzystają z tej szansy. Dlatego też chcemy Was inspirować do tego, abyście przynajmniej w najgorszym przypadku przyjrzeli się tej możliwości. Oczywiście te słowa kieruję do tych z Was, którzy poza marketingiem jesteście. A jeżeli już działacie w tej lub innej firmie marketingu sieciowego, to wierzymy, że to, czym się z Wami dzielimy, może być dla Was pomocne, może Was uzbroić w jakieś argumenty, być może przyczyni się do tego, że gdzieś tam w głowie pojawi się ten klik, a może być tak, że ktoś, kto Was obserwuje, dzięki temu, że udostępnicie na przykład tę transmisję, usłyszy z naszych ust to, co być może umknęło mu, kiedy Ty o tym mu mówiłaś czy mówiłeś, a może dlatego po prostu, że jesteśmy obcy, tak? A wiemy, że takie powiedzenie działa, że trudno być prorokiem we własnym domu i być może właśnie z tego powodu, że usłyszy to z ust kogoś obcego, nie twoich, to zechce się do ciebie odezwać i powie: słuchaj, wiesz co, ja jednak chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej.
To czekanie o którym powiedziałeś. To jest najgorsza rzecz z możliwych. Sama czekałam, przyglądałam się wiele lat, bo byłam użytkownikiem po prostu produktów doskonałej jakości. I teraz oczywiście żałuję, bo czas i tak upłynął, a właściwie mogłam wtedy już po prostu podjąć decyzję. Także jeśli się przyglądacie, to po prostu ostateczny termin jutro.
Tak.
Podejmijcie tą decyzję, jak już będziecie wszystko wiedzieć i rzeczywiście zróbcie coś dla siebie, bo po prostu warto. I za chwilkę Wam powiemy, jak.
Jak to zrobić? I właśnie tak pomału do tego tematu się zbliżając, nasze historie, chociaż dość odległe w czasie, bo moja historia z marketingiem sieciowym rozpoczęła się w 1993 roku, Beatki wiele, wiele lat później, bo dokładnie kilka lat temu, ale te historie, choć odległe w czasie, pokazują, w jak różny sposób są ludzie do marketingu sieciowego zapraszani, ponieważ Beatka została zaproszona na produkty.
Dokładnie kilka, dosłownie 3 lata temu, tak.
Została zaproszona na produkty, przez kilka lat była użytkownikiem, jak powiada, świetnych produktów i dopiero po kilku latach z jakiegoś powodu zainteresowała się biznesem. Ja natomiast rozpocząłem tę działalność od razu biznesowo. To znaczy zostałem zaproszony nie po to, żeby korzystać z produktów czy usług, ale zostałem zaproszony na dzień dobry na biznes. Czyli od pierwszego dnia traktowałem tę formę działalności jako działalność biznesową, która miała mnie doprowadzić do tych celów, które były dla mnie ważne i ktoś, kto do mnie dotarł, trafił na jakiś powód, który był dla mnie istotny. A jak to się stało przy okazji, że ty z produktowca i z osoby, która była tylko i wyłącznie konsumentem, zainteresowałaś się biznesem? Jak to się stało?
Biznesem zainteresowałam się, ponieważ właściwie obiecałam mojemu synowi, którego serdecznie pozdrawiam, że na jego 18. urodziny będę menadżerem. Tak kiedyś rzuciłam przy obiedzie, czy wiesz, podczas świąt przy jakimś tam stole.
Tak.
No i później trudno mi było się z tego wycofać, a tym bardziej chciałam pokazać mu, że wszystko w życiu jest możliwe i dać mu taką nadzieję na przyszłość, bo to przecież młody człowiek, że właściwie wszystko, co sobie wymyśli, wymarzy, to jest absolutnie możliwe. Tylko wtedy, kiedy będzie mocno chciał i pragnął tego, będzie miał takie pragnienie od wewnątrz. I to rzeczywiście się udało. Zrobiłam tą pozycję dosłownie w 3 miesiące, bo tylko tyle czasu miałam od momentu, kiedy się po prostu obudziłam któregoś ranka i po prostu popatrzyłam, że zostały mi 3 miesiące do jego urodzin. I rzeczywiście pokazałam mu przykład i zawsze o tym mówię z dumą, że faktycznie jeśli mamy dobre dlaczego i odniosę się do wczorajszego live'a, posłuchajcie koniecznie, jeśli znajdziecie w sobie tą palącą potrzebę, to swoje dlaczego, to naprawdę zrobicie absolutnie wszystko.
Tak, aczkolwiek to dlaczego jest tą bazą, jest tym początkiem, jest tym naszym głównym motywem, który nas napędza do tego, aby zdobyć wiedzę, jak to robić. I moi drodzy, nie wystarczy tylko mieć palącego pragnienia osiągnięcia sukcesu.
Lepiej mieć i palące pragnienie osiągnięcia sukcesu, jakkolwiek go definiujemy, i mieć wiedzę, jak go osiągać, niż eksperymentować, uczyć się na błędach własnych, bo to jest niestety najbardziej kosztowne. Dlatego też dzielimy się z Wami tym, co naszym zdaniem może być takim po części zbiorem odpowiedzi na pytanie, jak to robić. Nawiasem mówiąc, będziemy czasami zerkali, to tak też od razu Wam wyjaśniam, raz na lewy obiektyw, raz na prawy obiektyw, ponieważ transmitujemy na dwóch profilach i Beatki, i moim. Wczoraj na moim padła bateria, więc dokończenie tego live'a wczorajszego znajdziecie na profilu Beatki, ewentualnie na moim kanale YouTube. Ale nie dziwcie się, że nie zawsze patrzymy Wam w oczy. To jest, tak nawiasem mówiąc, pewien ważny element komunikacji. Tutaj dzisiaj wałkujemy kwestie związane z komunikacją, więc nie miejcie nam za złe, że nie zawsze patrzymy Wam wprost w oczy, tylko czasami tak trochę, trochę bokiem, ale to dlatego, że jest drugi obiektyw.
Przy okazji poruszyłeś ten temat. Ja muszę Wam powiedzieć, że patrzę teraz za tymi ekranami telefonów, mamy ściany wypełnione kartami flipchartów i tak sobie myślę, że każdy, kto chce profesjonalnie podejść do tematu, powinien tutaj się pojawić na tym szkoleniu. Piotrze, robisz naprawdę wielką robotę, zmieniając po prostu obraz marketingu sieciowego w naszym kraju. Myślę, że wyjdziesz za moment za granicę i tam też będą Polacy za granicą mogli z takich warsztatów skorzystać, bo rzeczywiście jest to ogromna dawka wiedzy, którą polecam każdemu, kto chce profesjonalnie podejść do tematu, nie paląc rynku, co ja uczyniłam, nie znając, nie wiedząc, jak to zrobić.
Tak. Tak. Tak, bardzo Ci dziękuję za te dobre słowa. Mnie szczególnie cieszy to, że uczestnicy tych warsztatów wyjeżdżają stąd i to już całkiem spora grupa ludzi, bo w ciągu ostatniego półtora roku, czy ponad półtora roku, prawie 2 lat, przez ten warsztat przeszło sporo ludzi z różnych firm i zdecydowany głos słyszę od nich, że mogą cieszyć się z poprawy swoich rezultatów, że poprawia im się jakość rekrutacji, pojawia im się skuteczność, potem w efekcie przeżywalność tych ludzi w strukturze.
Absolutnie.
I to jest dla mnie największa zapłata za to, że tutaj dzielę się tym, co stanowi bazę moich i wyraz moich 25 lat doświadczeń takiej aktywnej pracy networkera. Ale o tym może przy innej okazji. Dzisiaj skupmy się na tym, jak.
Tak jest. Tak jest.
No i od czego byśmy rozpoczęli, Beatko?
No nie wiem właściwie, od czego tu rozpocząć. Ja myślę, że bardzo fajny schemat kiedyś na którymś live'ie poruszyliśmy. Pokazywałeś tradycyjny model sprzedaży versus właśnie model biznesu marketingu sieciowego. I to wydaje mi się, że powinien każdy zobaczyć, kto się zastanawia, ponieważ to jest model, z którego sobie bardzo wiele osób nie zdaje w ogóle sprawy.
Tak, znaczy mamy do czynienia, jak dobrze wiecie, z takim magicznym słowem sieć.
Tak, i to sieć dzisiaj oczywiście jest już w dużej mierze to słowo odczarowane, ponieważ każdy z nas jest klientem, użytkownikiem zazwyczaj wielu sieci, tak?
Mhm.
Sieci stacji benzynowych, sieci sklepów spożywczych, sieci telefonii komórkowej, korzystamy z sieci autostrad i tak dalej, i tak dalej. To słowo sieć nabiera dzisiaj takiego właściwego, poprawnego znaczenia. Kiedyś mogło to oznaczać właśnie złapanie kogoś w sieć, tak?
Mhm.
Czyli zniewolenie tego drugiego człowieka.
Mhm.
I moi drodzy, zdajmy sobie sprawę z tego, że kluczem do zrozumienia, a później przekazywania innym ludziom wiedzy o tym, czym jest marketing sieciowy, skąd się ta nazwa w ogóle wzięła, jest właśnie to, aby samemu zdać sobie sprawę, że to jest forma biznesu, która ma wiele podobieństw do tradycyjnej sieci dystrybucji, tak? I ja, jeśli pozwolicie, to pokażę Wam to, chociaż być może, że niektórzy z Was, którzy obserwujecie nas od dłuższego czasu, sobie tylko dzisiaj ugruntujecie tę wiedzę, ale jak doświadczenie mnie uczy, powtarzania nigdy dość. Otóż czym w ogóle jest marketing sieciowy w odniesieniu do biznesu tradycyjnego? Moi drodzy, chyba truizmem będzie stwierdzenie, że żyjemy w czasach, w których nie jest sztuką coś wyprodukować. Dzisiaj sztuką jest sprzedać. I dobrze wiecie, że ktoś może mieć wspaniałe produkty, wspaniałe usługi, wspaniałą wiedzę, ale jeżeli nie będzie potrafił tego sprzedać, jeżeli nie znajdzie klientów na te produkty, usługi bądź swoją wiedzę, no to może się zdarzyć, że z jego pomysłu na biznes czy na to, co sobie wymyślił jako aktywność zawodową, niczego nie będzie, tak? I moi drodzy, jest bardzo wielu geniuszy, którzy klepią biedę właśnie z tego powodu, że nie potrafili sprzedać swoich produktów czy usług. Jeżeli sobie weźmiemy tak dla przykładu, czysto teoretycznie wyimaginowaną sytuację, że mamy jakąś fabrykę, tak? Jakiegoś producenta, jakaś fabryka, która tu ma komin, produkuje jakieś produkty, to główny cel tej fabryki, aby mogła istnieć, aby mogła się rozwijać, to docierać do końcowych klientów i tutaj sobie takie magiczną literkę, która oznacza rynek, zaznaczmy. I teraz co robi ta fabryka? Więc jeżeli sobie wyobrazimy, że nie będzie to jakaś mała, lokalna fabryczka, która dociera tylko do okolicznych mieszkańców, pójdziemy szeroko, jakiś załóżmy duży producent, który ma aspiracje na rozwój międzynarodowy, a przecież wiele firm marketingu sieciowego, czy właściwie wszystkie firmy marketingu sieciowego dzisiaj w dobie rozwijającego się internetu czynią wiele starań, aby rozwijać się międzynarodowo, globalnie. Niektóre firmy mają już globalne sieci na swoim koncie, a wiele polskich firm rozwija się wspaniale międzynarodowo. No to moi drodzy, jeśli ta firma jakąś centralę ma i chce docierać, jakąś fabrykę ma w jednym miejscu i chce docierać do odbiorców na wszystkich kontynentach, zaczyna tę dystrybucję od stworzenia, nazwijmy to sobie umownie, jakichś centrów logistycznych na poszczególnych kontynentach. Jeżeli tych kontynentów Tutaj byśmy sobie narysowali kilka, no to będą to te główne centra przeładunkowe.
Mhm.
No i dalej sobie wyobraźmy dla przykładu, że jest to Europa, tak, z tego centrum logistycznego europejskiego produkty są redystrybuowane do jakichś, nazwijmy sobie umownie, czysto teoretycznie, centrów w poszczególnych państwach, tak? Oczywiście dzisiaj mamy też często tak, że wybiera się jakieś dwa kraje centralne w Europie, tak? Jedna centrala, która spełnia warunki Unii Europejskiej, druga gdzieś tam inaczej, ale tak dla przykładu rozrysujmy sobie, że będziemy mieli dystrybucję do poszczególnych państw, tak? No i co dalej się dzieje? Otóż te centralne centra logistyczne redystrybuują produkty do jakichś dużych sieci, tak? Dużych sieci hurtowni, takich typu Makro Cash and Carry czy Selgros. Przecież tych mega wielkich hurtowni w Polsce są dziesiątki, tak? I gdybyśmy sobie tutaj dla przykładu oznaczyli Polskę i te Makro Cashe, Selgrosy czy podobne mega hurtownie, to byłoby ich kilkadziesiąt. I co dzieje się dalej? Dalej te wielkie mega hurtownie przekazują towar do końcowych punktów sprzedaży. Tak? To będą już te końcowe punkty sprzedaży, są ich setki, tysiące w branży spożywczej, no to będą tysiące punktów, poczynając od małych sklepików gdzieś na dworcach czy na ulicach, kończąc na większych sklepach. No i teraz co dzieje się dalej? No klient idzie do tego sklepu, do tego końcowego punktu detalicznego i kupuje produkt. Oczywiście kupuje produkt, tak, sobie to tutaj innym kolorem zaznaczmy, w cenie detalicznej, tak, detal. Kupuje towar w cenie detalicznej. I moi drodzy, przecież doskonale sobie zdajemy sprawę, że jeżeli będziemy mieli cenę detaliczną, jakieś umowne 100%, to koszt fabryki, cena, którą chce dostać fabryka jako zwrot swojej inwestycji plus jakiś zysk, to jest między 20 a 30%, tak, od ceny, tak, z tej całej ceny detalicznej, czyli około 70 do 80%, tak, kwoty, którą płaci klient, to są narzuty handlowe. To są koszty właśnie tego systemu dystrybucyjnego plus bardzo ważna rzecz, mianowicie reklama, tak? I wiecie, jeśli użyłbym takiego przykładu, nie chcę tutaj czynić kryptoreklamy, ale zawsze mi przychodzi taka myśl do głowy, kiedy jestem na przykład, nie wiem, w kinie i widzę, leci reklama Coca-Coli. I sobie zadaję pytanie, po co oni wydają pieniądze na reklamę Coca-Coli? Przecież każdy człowiek w każdym cywilizowanym państwie i nie tylko wie, Czym jest Coca-Cola? Dlaczego oni wydają na to pieniądze? Ale moi drodzy, oni wiedzą, co robią. Tak? To są ogromne nakłady, które są ponoszone permanentnie po to, aby ten klient przypadkiem nie zapomniał, co to jest za produkt. I oczywiście cena reklamy wszyta jest, tak, w cenę detaliczną. Stanowi jakiś procent. No i teraz, czy my jako klienci mamy wybór? Naprawdę to nie mamy wyboru. Natomiast co robią firmy marketingu sieciowego? Firmy marketingu sieciowego z założenia, tak, podchodzą do tego w trochę inny sposób. To założenie jest takie, że dystrybucja będzie się odbywała z pominięciem centrów handlowych, a więc nakładów na pracowników w galerii handlowej, tak, wszystkich kosztów, mediów i tak dalej, z pominięciem jakichś hurtowni, ale będzie się odbywała poprzez niezależnych partnerów biznesowych. I czym się zajmują ci niezależni partnerzy biznesowi? Jaki mechanizm oni wykorzystują? Otóż, moi drodzy, każdy z nas słyszał o takim pojęciu jak marketing szeptany, jak marketing rekomendacyjny i dobrze wiemy, że każdy z nas tak naprawdę ten marketing szeptany